Witajcie na moim i naszym kanale. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę z Hipcio. Jest tutaj trochę produktów. A więc tak, za całą paczkę zapłaciliśmy 109 zł. Ceny poszczególnych produktów będziecie mieli na ekranie. Pierwszym produktem jest liść truskawki, maliny i porzeczki z firmy Lily Farm. Jest go bodajże 100 gram. Następnym produktem jest ziele topinamburu z firmy Hipcio. Go jest 50 gram. No niestety jest troszeczkę sieczka z tyłu, ale mi się wydaje, że świnkom nie będzie to przeszkadzało. Następnie mamy jeżówkę. 120 gram. To jest z firmy Tivo. Później mamy babkę szerokolistną. Firma Tivo 100 gram. Później mamy lucernę z firmy też Tivo, lecz 150 gram. Jest mała sieczka, ale to też nie jest jakaś ogromna. Następnie mamy pokrzywę z firmy Tivo, 100 gram. Tutaj kawałeczki są jak dla mnie przepiękne. Już zbliżamy się do końca. To jeszcze są takie smakołyki. Z tego jestem najbardziej chyba podekscytowana. Jest to pasternak suszony z firmy Lily Farm. No i już ostatnia rzecz takich ziółek to są płatki kwiatów z firmy Herbal Pets. Jest ich 30 gram. Przepiękne kawałeczki kolorowe. Ostatnie dwa największe produkty, czyli podstawa diety świnek, oczywiście sianko tymotkowe w tym przypadku z firmy Tivo. Jest ono małe, ponieważ tylko 300 gram, ale mi się wydaje, że fajnie się prezentuje. No i już ostatnim produktem, zarazem największym i najdroższym, jest to karma Versella do Cavia Complete. Kilogram 75. No jest to jedna z najlepszych jakościowo karm, bezzbożowy granulat. A więc to by było na tyle. Powtarzam, że oczywiście wszystkie ceny będziecie mieli na ekranie. No to do zobaczenia na następnym odcinku.